Łukaszu, mamy wyjątkowy odcinek, czwarte urodziny T V P Wilno. Musimy zadbać o stosowny do okazji poczęstunek.
Racja, ale przed tym no musimy trochę się doszkolić. Jakie połączenie smakowe dobrać i jak udekorować.
Dlatego zabrałam Cię do Niemenczyna. Justyna Januszkiewicz, właścicielka tutejszej cukierni, robi przepyszne torty, a ich dekoracje to mistrzostwo świata.
No to ona z pewnością nas nauczy, jak udekorować tort.
Tak, idziemy.
Idziemy.
Witaj, Justyno. Jak zrobić dobry tort?
Dobry tort chyba, wiesz, zaczyna się najważniejsze od jakościowych produktów. Produkty kupujemy od sprawdzonych nasz, nami już producentów. I chyba najważniejszym punktem w naszych tortach jest to, że nie używamy żadnych dodatkowych dodatków. To znaczy każdy tort zaczyna się bardzo zwyczajnie od jajka, odrobinę cukru, trochę mąki pszennej lub migdałowej, do tego potem dochodzą jakieś jagody czy orzechy, serek mascarpone czy Philadelphia i tak po kroku powstaje tort.
No właśnie, podstawą dobrego tortu jest biszkopt, ale słyszałem, że biszkopt najlepiej potrzymać trochę w lodówce. Czy to prawda?
Tak, to jest prawdą. Po upieczeniu biszkoptów zawsze je zawijamy w folię i jak mówimy, biszkopt ląduje w lodówce na odpoczynek na noc. Po czym jest łatwo pracować z biszkoptem, dlatego że nie kryszy się przy nakrajaniu, a także lepiej smakuje.
A jaka była twoja droga do własnej cukierni? No bo wiesz, wielu ludzi wyjeżdża do Wilna, tam coś zakłada, a ty zostałaś tu w Niemenczynie.
Wiesz, Niemenczyn jest moim rodzinnym miasteczkiem, bliskim dla mnie, dla mojej rodziny, dlatego innej decyzji chyba nie było, <laughs> jak nie w Niemenczynie. Ale planu na cukiernię w ogóle nie miałam, bo była nauka w szkole, potem na uniwersytecie. Potem przyszło macierzyństwo i wiesz, pozmieniało wszystkie plany na życie. Zaczęłam coś piec w domu i miałam ogromne podtrzymanie ze strony męża i on mówi, dawaj, spróbujemy, dlaczego nie? No i już dwa lata <laughs> jesteśmy tutaj.
A jakie połączenia smakowe są najbardziej popularne?
Wiesz, to chyba jest pytanie osobiste do każdego człowieka, każdy lubi coś inaczej, ale jeżeli mówiąc o tendencjach, chyba smak mango czy pistacja jest zawsze na topie oraz czekolada, to chyba jest klasyka.
A ile czasu zajmuje zrobienie figurki?
To też y, zależy od zapotrzebowań każdego klienta, ale tak chyba mówimy y, od trzech godzin, jeżeli coś Ciekawszego, unikalnego chcemy.
No a jakie są najbardziej popularne dekoracje tortów na przykład w tym roku, w tym sezonie?
Chyba masa cukrowa ma e, najwięcej możliwości, e, co możemy z niej wykonać, od e, małych do większych figurek, ale także e, wypiekamy pierniczki i malujemy ich. Też jest popularny sposób dekorowania. Także mamy taką, taki papier wafelkowy, z którego robimy kwiaty e, i inne <laughs> dekoracje też.
Mamy urodziny T V P Wilno. Może nauczysz nas, jak zrobić słodkie dekoracje?
To dawajcie e, wspólnie zrobimy e, logotyp waszego kanału z masy cukrowej. To zobaczcie, mamy białą i niebieską masę cukrową. Mamy taki specjalny wałek, dawajcie rozwałkujemy. To Greta może e, zacznie od słówka Wilno, a tutaj niebieskie zrobimy
O.
Oho, T V P.
T V P.
Okej.
Literki, zobacz, tak. Przyciskamy.
Czyli trzeba dobrze docisnąć,
Okay.
Tak.
ale też taka masa, ona z czasem twardnieje. No tak trochę twardnieje, rzeczywiście staje się...
E, tak, trochę twardnieje, wiesz, to chyba jest dobrze.
Tak, bo łatwiej się to układa, łatwiej się z tym pracuje.
Łatwiej, łatwiej układać i łatwiej z tym się pracuje. Natomiast na dekoracje jakieś <laughs> bardziej poważne, to dobrze, że jest elastyczna, nie? Bo
Zrób o.
O! <laughs> No muszę przyznać, jak się ma odpowiednie narzędzia, to, to nie jest całkiem trudne.
Praca szybko idzie, tak.
Ale jak rozumiem wszystkie te inne prace, to jednak potrzebują więcej wysiłku niż po prostu te właśnie wykrawanie literek.
<laughs> tak na pewno.
Bardzo Ci dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
Do miłych spotkań.
Łukaszu, postanowiono na czwarte urodziny T V P Wilno robimy tort.
Tort, ale nie biszkoptowy, lecz naleśnikowy. Będzie wyglądał wyborowo, a smakował nietypowo.
Skoro mowa o telewizji i urodzinach naszej stacji, zaprosiłam do nas zastępcę dyrektora T V P Wilno Aleksandrę Adamczyk. W niemal każdej kulturze znajdziemy zwyczaje związane ze świętowaniem dnia urodzin. W starożytnej Grecji i Rzymie świętowano narodziny władców oraz bogów. Z czasem zwyczaj ten stał się popularny także wśród zwykłych ludzi. Za pierwszy tort urodzinowy można uznać okrągłe ciasta przynoszone do świątyń bogów w starożytnej Grecji. Ozdabianie wypieków świeczkami prawdopodobnie wywodzi się z tradycji oddawania czci Artemis, która jest boginią księżyca. Chrześcijanie nie obchodzili tego święta, gdyż uznawali je za pogańskie, za to świętowali imieniny. W Europie Środkowej zwyczaj ten został zapoczątkowany przez Niemców. Najpierw celebrowano tylko pierwsze urodziny dzieci. W późniejszym okresie święto to stawało się coraz bardziej popularne i z czasem przekształciło się w powtarzalny co roku zwyczaj.
Tort nieobowiązkowo musi być robiony na biszkoptach. Można też zrobić na naleśnikach. Ma to kilka zalet. Po pierwsze, nie używamy piekarnika, a po drugie, pozostałe naleśniki bardzo dobrze się zjada.
Dobre naleśniki zależą od ciasta, więc zaczynamy od mleka.
Mamy tu mleko z wodą w równych proporcjach. pięćset mililitrów mleka i pięćset mililitrów wody. Ja lubię to połączenie mleka z wodą, bo moim zdaniem naleśniki udają się najlepiej. I to teraz wszystko wlewamy do miski.
Cztery jajka.
Ja zazwyczaj robię tak. Najpierw wszystkie składniki płynne, dobrze to wymieszam i tylko potem dodaję składniki suche. No i do tego też dodajemy sześć łyżek oleju. Olej o neutralnym smaku, czyli słonecznikowy, dobrze tu pasuje. Zamiast oleju można też dodawać masło. Jednak kiedy do naleśników dodajemy masło, to naleśniki są bardziej kruche i z takich naleśników trudniej uformować tort. Trochę to łączę ze sobą,
Dodajemy cztery łyżki cukru, nie czubate, raczej płaskie.
bo jeżeli do naleśników dodamy zbyt dużo cukru, to wtedy te naleśniki będą nam bardzo mocno przywierały i paliły się.
Dwie łyżeczki soli i przesiewamy czterysta gramów mąki.
I najlepiej to robić tak stopniowo. Czyli mieszamy, po trochę przesiewamy, mieszamy, po trochę przesiewamy. Bo ten największy problem robiąc naleśniki, to kiedy ciasto jest z grudkami. Ja tego bardzo nie lubię i też często, aby pozbyć się tego problemu, ciasto ucieram blenderem. Aby mieć pewność, że nie będzie grudek, ciasto przecedzamy. Konsystencja ciasta bardzo odpowiednia
I nie ma grudek.
i nie ma grudek. Zazwyczaj jest taki problem. Kiedy smażymy pierwszy blin, on jest nieudany. Aby pozbyć się tego problemu, ciasto musi trochę postać i odpocząć. Więc tak jak mamy ciasto, teraz wkładamy go do lodówki na około dwadzieścia trzydzieści minut, aby to ciasto odpoczęło, nabrało jeszcze lepszej konsystencji i łatwiej nam będzie się smażyło.
Łukaszu, cztery lata minęły, a ja zastanawiam się, jaki jest twój ulubiony program na antenie T V P Wilno lub programy.
Hmm, to trzeba trochę tak pomyśleć. Naprawdę uwielbiam program Litwa Nieoczywista. Ta Litwa jest tak piękna, ma w sobie tyle nieznanych dla nas rzeczy, że ja po prostu ten program uwielbiałem, oglądałem i cieszyłem się z każdego odcinka.
I jeszcze raz oglądasz i oglądasz i oglądasz, tak?
E, przyznam, że odcinek o chlebie oglądałem chyba kilka razy. A jak masz ty?
No ja bardzo cieszę się, że powstał program, który promuje aktywny tryb życia, czyli Imbir i Cytryna. No i moi wychowankowie to po prostu ekscytują się każdą niedzielę, że mogą oglądać Detektyw Literka.
No ja też uwielbiam Detektywa, bo to świetny program, dużo nas uczy. No i można przy takim programie zrelaksować się. A między innymi nasze ciasto już chyba odpoczęło, więc wybieramy z lodówki.
<laughs> Piękne, wypoczęte, gotowe do smażenia.
<laughs> Widać takie ciasto po Turcji. Odpoczęte, ale nie opalone. I spójrzcie, jak piękne jest w konsystencji.
A tak na ogół lubisz naleśniki?
Uwielbiam. To takie danie z dzieciństwa, bo babcia robiła każdą niedzielę, zbierała całą rodzinę i wszyscy jedli naleśniki. I zawsze co mówiła, robiąc naleśniki? Dobrze nagrzać patelnię. To jest ta zasada numer jeden. Więc nagrzewamy patelnię i ja wolę ten sposób smażenia na masełku. Bo jednak masełko bardzo fajnie rumieni naleśniki. I równomiernie po całej patelni. Tak, aby powstała nam cieniutka warstwa. I po tym jak wleliśmy ciasto na patelnię, trzeba ogień trochę zmniejszyć, aby nie był tak duży, bo bliny nam będą bardzo szybko się paliły. I dosłownie po upływie dwudziestu do trzydziestu sekund przewracamy. No i cóż, ładnie zrumieniony, ładnie zrumieniony, więc naleśnik będzie udany.
Wygląda już smacznie. Mogłabym taki zjeść.
<laughs> To wiesz, może pierwszy spróbujemy.
Po co ten tort?
<laughs> Zawsze jest ten pierwszy blin najlepszy, bo dla kucharza, który gotuje.
Takiej teorii jeszcze nie słyszałam.
No ja też, tylko przed chwilą wymyśliłem, ale niech tak będzie.
<laughs> Zazwyczaj ten pierwszy to... Zazwyczaj ten pierwszy to mama krzyczy, chodź jeść, już jest.
Ale no pierwszy naprawdę jest najsmaczniejszy.
Bo ma więcej tłuszczu, Łukaszu.
Więcej masełka przekładamy, smażymy dalej. No i właśnie, że nie mogą to być bliny grube, muszą być cieniutkie. Właśnie na tym polegają naleśniki. To cieniutkie blinki, które są chrupiące, ładnie zrumienione.
Z takiej ilości ciasta wyjdzie około trzydziestu naleśników.
No i to będzie naprawdę wysoki tort, bo trzydzieści warstw, naprawdę warty urodzin T V P Wilno.
Do tortu jest potrzebny krem. Zrobimy go na bazie śmietanki kremówki. Wlewamy pięćset mililitrów. Dodajemy pięćset gramów serka kremowego.
A wszystkie naleśniki już są usmażone.
Dodajemy dwie trzy łyżki cukru pudru, no i pasta z wanilii.
A ja tu trochę tak rozkładam naleśniki, bo w taki sposób szybciej nam wystygną i szybciej będziemy je przekładali tym obłędnym kremem, który tu za chwilę powstanie. Jest taki test jakościowy naleśników. Jeżeli po upieczeniu łatwo można je ugnieść i będą nadal trzymały swoją formę, to oznacza, że dobrze je przygotowaliśmy. Więc nasze naleśniki test przeszły.
A teraz ubijamy krem. Krem ubity, jest stabilnej konsystencji, więc udało się.
Kiedy widzimy, że naleśniki lekko przestygły, przekładamy. Czyli niezbyt dużo kremu, cieniutka warstwa. Powiem szczerze, że ten tort czasami ratuje życie. Bo ja pewnego razu byłem na biwaku harcerskim i mój ojciec w ten dzień miał urodziny. No i jakoś tak zabiegałem się i trochę zapomniałem o tych urodzinach i przypomniałem wieczorem i myślę, co tu robić, co tu robić, co tu robić?
I stwierdziłem, że ja mu zrobię taki tort z naleśnikami, bo na biwaku właśnie jest patelnia, można ubić krem. Szybko zrobiłem tort, wieczorem pojechaliśmy i pamiętam, że całym biwakiem pozdrowiliśmy mego tatę z dniem urodzin. Więc mówię, taki tort ratuje życie.
No, dopóki opowiadałaś swoją historię, to ja skończyłam ten tort.
Taki tort najlepiej będzie smakował po dwóch, trzech godzinach spędzonych w lodówce, a już po tym udekorujemy go sezonowymi owocami.
Wyjątkowy tort naleśnikowy zrobiony, więc czas świętować urodziny T V P Wilno z naszym gościem.
Aleksandra Adamczyk, zastępca dyrektora T V P Wilno, absolwentka Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku związana z T V P. Brała udział w pracach uruchomieniowych kanału T V P Wilno, zaangażowana w działalność społeczną. Pasją Aleksandry jest gotowanie oraz podróże, podczas których poznaje nowych ludzi i doświadcza nowych rzeczy. W wolnym czasie lubi przebywać na wsi, gdzie spędziła dzieciństwo razem z pięcioma siostrami. Nie wyobraża sobie pobytu w Wilnie bez śledzika na czarnym chlebie.
Witaj, Olu.
Dzień dobry, cześć, miło Was widzieć.
Cześć.
To już czwarte urodziny T V P Wilno. Twoim zdaniem, czy sprostaliśmy oczekiwaniom widzów?
Myślę, że to pytanie należałoby zadać naszym widzom, ale z całym przekonaniem mogę powiedzieć, że kanał T V P Wilno sprostał tym oczekiwaniom. Aktualnie oferta programowa T V P Wilno jest tak bogata, że każdy znajdzie coś dla siebie poprzez informacje, kulturę, publicystykę, ale także transmisję mszy świętych, programy religijne i programy edukacyjne. Jakby stanowi konkurencję dla stacji litewskich.
A co chcieliby oglądać widzowie T V P Wilno? Albo już wiadomo, co najchętniej oglądają?
Nasz flagowy program informacyjny Info Wilno, który emitowany jest od poniedziałku do soboty o godzinie dziewiętnastej. Jest to garść najważniejszych informacji z Polski, z Litwy i ze świata oraz rozrywka. Fenomenem okazał się program edukacyjny dla dzieci Detektyw Literka, który jest jakby najchętniej oglądanym i zgromadził najszerszą widownię tutaj spośród najmłodszych naszych widzów. Więc myślę, że jeszcze dużo nowych formatów przed nami, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
No właśnie o tych nowych formatach. Co przyniesie widzom jesienna ramówka T V P Wilno?
No, dla naszych widzów tej jesieni mamy bardzo dużo nowości. Nasza oferta programowa powiększy się o najświeższe formaty, takie jak program poranny, śniadaniowy, w którym będziemy poruszać zarówno bieżące tematy, ale także informacje, rozrywka. Wraca drugi sezon programu muzycznego Czas na przebój. Także myślę, że nasi widzowie się na pewno ucieszą.
Olu, a jak wyglądała właśnie twoja droga w T V P Wilno? Od czego zaczynałaś?
I opowiedz może trochę więcej, jak to wygląda wszystko od środka.
Łukaszu, moja przygoda z T V P Wilno rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy to zaaplikowałam do działu ogólnoekonomicznego, który zajmował się obsługą ekonomiczną jeszcze dwóch innych e, kanałów telewizji polskiej.
Hmm.
Można powiedzieć, że jakby zostałam zatrudniona e, sześć miesięcy przed wystartowaniem kanału T V P Wilno i brałam w, udział w pracach e, przygotowawczych i uruchomieniowych. Kanał wystartował siedemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku i do tej pory zajmuję się obsługą ekonomiczną tej jednostki. W moim zakresie obowiązków jest planowanie, budżetowanie, jestem odpowiedzialna za wykonanie budżetu. Jest to dla mnie dość ciekawe doświadczenie. Mam nadzieję, że jeszcze dużo dobrego przede mną.
Często bywasz w Wilnie służbowo, ale czy masz jakieś powiązania z Wilnem, może rodzinne?
Nie mam żadnych powiązań rodzinnych, aczkolwiek bardzo y, polubiłam Wilno. Y, spotkałam tutaj bardzo dużo osób, które też mnie inspirują. Y, bardzo dużo się nauczyłam. Rozwinęłam się też bardzo, jeżeli chodzi o y, właśnie nowe doświadczenia, wyzwania, które kanał y, przede mną też jakby stawia. Mam nadzieję, że jeszcze dużo dobrego przede mną i jeszcze więcej osób spotkam, które tworzą te wspaniałe programy na naszym kanale.
No ale właśnie, kiedy pracuje się cały czas, to czy ma się czasu na posiłek, bo to właśnie trudne jest do zaplanowania.
Wiesz co, staram organizować się swój czas tak, aby ten ciepły posiłek był zawsze, bo bez tego nie można normalnie funkcjonować. Sama też w wolnym czasie bardzo lubię gotować. Kto mnie zna, to wie, że przygotowuję <laughs> posiłki i dla siebie, i lubię się nimi dzielić też z innymi. Więc tak, no nie ukrywam, że moim ulubionym programem jest Unia Kulinarna, która jest dla mnie inspiracją.
<laughs> To jest bardzo miłe.
Bardzo miło. No a skoro jesteśmy w tematyce urodzinowej, to czego twoim zdaniem nie może zabraknąć na urodzinowym stole?
Na pewno nie może zabraknąć nowych, fajnych formatów, które będą przygotowywane jeszcze z większym zaangażowaniem, sercem, energią, która, którą będzie widać na ekranie.
No i jeszcze na urodzinach nigdy nie może zabraknąć tortu.
Tort.
Mamy tu tort naleśnikowy, powiedzmy nietypowy tort, bo zamiast biszkoptu naleśnik, ale jest wyjątkowo dobry i pyszny, więc zapraszamy na degustację. Czy próbowałeś wcześniej taki tort?
Nie, to jest pierwszy tort, y, który smakuje w takim wydaniu. Ciekawa inspiracja. Może kiedyś w domu przygotuję dla swoich bliskich.
Z takim przepisem można bardzo łatwo bawić się smakowo. Jeżeli chcemy zmienić smak tortu, to oto kilka opcji.
Jeżeli chcemy mieć tort czekoladowy, w cieście naleśnikowym dwie łyżki mąki zastępujemy ciemnym kakao, a do kremu dodajemy sto gramów roztopionej czekolady. Jeżeli chcemy mieć tort korzenny, do naleśników dodajemy łyżeczkę przyprawy korzennej. Smak karmelowy uzyskamy, jeśli do kremu zamiast cukru pudru dodamy sto pięćdziesiąt gramów kajmaku. Jeden bazowy przepis i już możemy eksperymentować.
Dzięki, Olu, że byłaś z nami w tak wyjątkowym dniu.
Dziękuję bardzo za zaproszenie do Unii Kulinarnej. Była to dla mnie ogromna przyjemność.
A za tydzień zapraszamy na rozgrzewające i jesienne danie. No i czego życzymy T V P Wilno? sto lat! <laughs> I piosenka sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. <laughs>